Cześć wszystkim, z tej strony Michał, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku jesteśmy za sterami tego pięknego masejka, czyli nic innego jak talerzowanie, tak. Myślałem, żeby zrobić film z muzyką, ale to by było za długo, więc postanowię, że nagram taki normalny vlog. I mam problem, widzowie, ten pies, nauczyłem go wsiadać, wsiadać do ciągnika. No i wiecie, no i on jeździ tam cały dzień, całą noc, cały dzień, nie? Nie wiadomo, czy nawet czasami nie rano. I on siedzi dwadzieścia cztery na dwadzieścia cztery w ciągniku, no. E. No. Pochwal, pochwal się, co żeś zrobił. Dzisiaj byłem na łące i on przeorał połowę łąki! Jeszcze sianej! Nie wiem. A z tyłu, jak widać, talerzówka zapięta. Czemu to się świeci na N? Przecież... Dobra. Ciekawe, ile stopni jest. jedenaście stopni? Ja nie mogę. Co to? Coś tu jedzie betoniarką? Nie wiem, ale dobra. Lecimy. Jednak będzie muzyczka. Ale no dobra. Ruszamy. Mam tu fajne przyciski, takie jak na przykład zając, oś, osic. Równo tu jechać i takie dwa fajne. I taką fajną trąbę, zobaczcie sobie sami. Jak puchnę, to ach, cała wieś przede mną ucieka. Będę jeździł tą trójką. Powinno się jeździć trójką niecałe dwadzieścia na godzinę, ale z okazji, że jestem na polu, wczoraj na takich piachach talerzowałem, że ja za... zasuwałem pełną prędkością. pięćdziesiąt trzy na godzinę z talerzówką. Ja nie mogę. Mm. A jeszcze zapomniałem wam powiedzieć, patrzcie to, jeden rogalik, picie, drugi rogalik. Za chwilę sobie jednego rogalika zjemy. I magiczny przycisk podnosi się do góry. Jakim cudem? Nie no, żartuję. To są te przyciski, o. Ten jest, o, na dół. Ten do góry. Mm, nie wiem, czy w tych masejach, tych nowych, tych Tych siedem S dwieście dziesięć, czy jest takie coś, czy nie ma. Możecie napisać, widzowie, jeżeli ktoś ma Masseya Fergusona siedem S dwieście dziesięć albo te modele od, od S siedem do od, od kurde, jakby to powiedzieć, od siedem S sto pięćdziesiąt pięć do siedem S dwieście dziesięć. Ma ktoś takie? To proszę napisać, czy takie coś jest. Bo chyba mi się wydaje, że w tych chyba nie ma. Byłem u takiego jednego pana, co miał tego Masseya i nie spojrzałem się, czy miał to, czy nie miał, ale miałem pozwolenie wsiąść. Ale chyba na Bednarach będzie, widzowie, ten Ferguson, więc dostanę pozwolenie, to sobie wsiądę, co nie? Bo od firmy Euromasz ja mam nawet na jakichś tam małych targach pozwolenie do wsiadania, bo wiecie, ile my mamy maszyn z dealer Massey, Massey Ferguson Euromasz? My mamy tak, zestaw kosiarek, ciągnik, yy, kosiarki, zgrabiarkę mamy, pres, prasę i ciągnik. To jednak jestem stałym klientem i do tego mam worek Massey Ferguson. Tak, mam worek Massey Ferguson. Jak przez szkołę, koło szkoły przyjadę, to każdy na mnie się patrzy. Nawet bluzę mam Masseya, nawet koszulkę mam, koszulkę mam. Widzicie, widzowie? Zrobiłem, jak były pokazy w G P R Czerniak, u pana Czerniaka, jak były pokazy, to zgłosiłem się o wygranie koszulki. No nie było to takie wygranie koszulki, że co, jakiś tam y, challenge zrobię. To po prostu się spytałem pana, czy dałoby radę zrobić koszulkę. No, no dałoby radę, tylko że tam, wiecie, moje rzeczy, nie będę wam mówić co. I dostałem pozwolenie. I dostałem koszulkę. Widzicie? Kurde. Wiecie co? Zrobię ten przejazd tu, o. I zjem sobie jednego rogala, a tego drugiego chyba sobie zostawię na drugi odcinek, bo nie wiem, czy dzisiaj wieczorkiem jeszcze nie będzie film z Farminga dwadzieścia dwa. Nie wiem, chyba nie będzie, bo mi się nie będzie chciało robić, ale jak się będę nudził, to w każdej chwili mogę Sobie włączyć. Sąsiad tam, nie wiem, co on tam robi. Nie wiem, ale pewnie te brony rozciągnął, bo jak ja talerzowałem tutaj to pole, to on jeździł z, to on jeździł z bronami na lince, że nie wiem, że nie miał podczepionych tutaj o z tyłu ciągnika, tylko lina dwadzieścia metrów i rura. I gaz w buta, co nie? A ja tak C, trzy, kurde. Trójka C, trójka F. No to jest małe pole. Krótkie przede wszystkim i nie chcę za bardzo też szaleć. Ale no cóż. A teraz wielkopomna chwila, będziemy robili test e, tego tego rogala od mi, od Milky, od Milky Le, Milky Lay, czy jakoś tak. Chyba zrobię cięcie, bo nie wyobrażam sobie robienia tego na filmie, więc co? Zrobimy sobie cięcie. Otworzę to, do was wrócę. Widzimy się za chwilę. Dobra widzowie, jestem, mam otwartego tego rogala, patrzcie. No, pachnie to jak Seven Days, wiecie, te Seven Days. A ten, a ten już czeka, aż dostanie. No, tu na dole ma czekoladę. O to właśnie chodzi. Więc co? Test. E. Powiem wam, to nie jest takie złe. Lepszy, lepszy jest niż Seven Days. Bo tu nawet mamy czos croissant. Rozumiecie coś z tego? Ja chyba nie. Sobie zostawię trochę też na później. Ale teraz co? No, no i teraz będę musiał to talerzować przez jakieś pięćdziesiąt, przez czterdzieści minut. Być może, bo tamto w dwadzieścia minut robiłem. I cyk. O, nagram coś wam z tyłu. Opuszczanko. Sobie przemienię rękę. I patrzcie to. Ja kiedy kieruję lewą ręką, a prowadzę prawą. Tymczasem ja. Cyk. Rura. Rura. Rura.
piętnaście na godzinkę z talerzówką, oś, o, oj. No i zwaliłem po robocie. A tu jak widać mamy tempomat. Kurde. Mam te. Oj. Tempomaty. O, tam. I, i wiecie, i czajcie bazę, że ja wczoraj jechałem czwórką F. Serio. To tak zapierniczało ten, ten ciągnik, że szok, niedowierzanie. Taki na lodzie. Taki na lodzie. Jak czajcie tą reklamę, taki na lodzie, taki na lodzie, taki na lodzie. Dobra, pojadę sobie od tej strony. O! Ach, lucerka nasza piękna. O, siema. Dziękuję za pięćdziesiąt dwa suby. Tak, mamy pięćdziesiąt dwa suby. Dziękuję bardzo za, wam za to. A tu ktoś mi pojeździł po polu. Kto to był? Proszę się przyznawać. Pewnie mój kolega złodziej. Eh. To on mi ciągle coś kradnie, ale eh. To trzeba być złodziejem.
Marian, a co ty tak potrafisz dobrze zrobić?
tysiąc sześćset godzin. tysiąc prawie siedemset godzin.
Kupić taniej w Media Expert.
Ja tyle kamieni wyciągam za talerzówką. O, nie mogę.
Moto G pięćdziesiąt pięć, pięć G, dwieście pięćdziesiąt sześć.
O, ale dobry obiad. Mm.
dziewięćset dziewięćdziesiąt
A napiszcie hashtag obiad. Nie no, to nie jest mój obiad, okej. Bo ja jadłem obiad. Barszcz. Barszcz. I te ziemniaczki. O, a ziemniaczki takie Picasso, normalnie Picasso. Kurde, trochę też się syf tu. Mm, chętnie bym sobie dronem polatał, ale nie mam drona i ech, bida w kraju, jak to się mówi. Jak to Agromerkury z, po, Pole z Agromerkury mówi, firma nie ekonomik. Ale bardzo pozdrawiam Agromerkury i M S T.
Trampki i plecaki od topowych marek. Reebok.
Bardzo pozdrawiam M S T górą. Tak, M S T górą pozdrawiam bardzo. Nie wiem, co się odwaliło w-, przed chwilą. Też w ogóle.
Mam jedno pytanie, kto tu ten słup postawił na polu? Pewnie wójt gminy, pan wójt gminy, w jakiej ja mieszkam. A ja, ja mieszkam na takiej dobrej wiosce we Wielkopolsce. Powiem wam tylko, że jestem blisko Poznania. Bardzo bliziutko Poznania. Zaledwie czterdzieści kilometrów od Poznania. Tak, serio. Nie, z Jabłko... Z Jabłkowa, z siedziby Agromerkury do... O kur... Co to było? Czy mi się wydawało, czy ten ciągnik poszedł na dwa koła? Jezu. Co ja mówiłem teraz? A, wiem, dobra. Do, od Poznania tutaj do mnie to jest około osiemdziesiąt kilometrów, więc jak poje, pojedziecie na Google Mapsie, wpiszcie województwo wielkopolskie, yy, yy, droga S, S sto siedem, sto, sto siedemdziesiąt osiem? Nie wiem. Nie wiem, nie, nie, nie umiem, nie znam tych dróg w mojej miejscowości. A kto... Aj, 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 aj. Trzeba muzyczki sobie posłuchać.
Baby, you're the best.
<laughs> Lodówka.
I got my red dress on tonight, dancing in the dark in the pale.
Dobra, starczy, starczy tego jęczenia. Już mi głowa boli od tego wszystkiego. Jak ja dzisiaj jeszcze zgrabiałem, presowałem, owijałem, zwoziłem, ustawiałem, zaczepiałem talerzówkę i teraz jeszcze talerzuję. To wiecie, jakie to trzeba być zmęczonym, być zmęczonym, ale dobra. Będziemy się żegnali, więc co? To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapę i suba. Czy on wali kloca? E. Rozumiecie coś z tego? Ale dobra. Więc co, trzymajcie się i na razie, cześć!